To bardzo wyjątkowe i magiczne miejsce. Tak naprawdę chciałbym, żeby nikt więcej się nie dowiedział, że Winnica de Sas istnieje i że stwarza takie warunki do tego, żeby móc tu przyjechać, nie tylko zagrać koncert, ale chwilę posiedzieć, odpocząć albo zacząć robić próby, tak jak my teraz gramy z P-Bandem. Niestety nie uda się zachować tego miejsca w tajemnicy. Myślę, że każdy, kto tutaj się pojawi, będzie to miejsce pamiętał i będzie o tym miejscu mówił innym ludziom. Takich czarodziejskich miejsc w Polsce jest kilka i to właśnie jest tym nowym punktem i myślę, że jednym z najpiękniejszych i najważniejszych, do którego naprawdę warto przyjechać, warto wpaść na koncert i warto tutaj chwilę się zatrzymać.
Jest tu bardzo fajnie.
Wspaniały cydr z winnicy de Sas. Jest tu nadzwyczaj fantastycznie. Polecam. Tomek Machański.
Stara tradycja, starsza niż Beaujolais Nouveau. Na świętego Marcina zawsze się otwiera pierwsze wino, więc otwieraliśmy pierwsze wino. No i była imprezka przy okazji. Czyli trzy w jednym. Święto Niepodległości, wino świętomarcińskie, no i otwarcie winnicy de Sas. A teraz chciałem w Fabryce Radości, bo to jest Fabryka Radości, przywitać zacnych gości bardzo z Pibentu.
Fabryka Radości, to jest dobre, tak.
Tak, <clears throat> to jest najważniejsza część Fabryki Radości.
Owoce. Delikatnie się wciska na to, żeby kolor, taniny i wszystkie inne rzeczy biorą, w winach czerwonych biorą się ze skórki. Czyli miażdżymy, czerwone, miażdżymy, ono sobie gdzieś fermentuje, powiedzmy w tych plastikowych kadziach przez około 7 do 10 dni i potem po fermentacji wyciskamy i do kadzi. To tak w skrócie, nie? Jest troszeczkę inaczej, owoce żółta, mielimy.
Rodzi się każdy melanż. Zanim wpadniemy na pomysł, by zebrać się w kilku znajomych, to tutaj powstaje kwintesencja późniejszej zabawy.
Nie umiem nawet tej radości pokazać. <laughs> Naprawdę wczoraj przeżyłam niesamowite chwile z wami. Także bardzo jestem wdzięczna. Jeszcze cały czas to we mnie drzemie gdzieś tam te wszystkie obrazy, te rzeczy siedzą w głowie, także to myślę, że dopiero jak wyjedziecie, to tak ochłonę i powiem, że to było super. A jeszcze raz wam bardzo dziękuję.
Nie, no. To jest mój
Uważaj, uważaj, uważaj.
Zapachy można w tym znaleźć. Nie będę wiedział. Nie warto.
Nie. Machanowie.
Trzeba przyjść rano sprawdzić, czy ciśnienie na obiadu.